Yo, siemanko, z tej strony i witam was w kąciku na moim kanale i witam was w grze o nazwie YouTubers Life OMG i witam was w serii Od Zera do Youtubera. Serdecznie was zapraszam na ten odcinek. Jeżeli wam się odcinek spodobał, to łapcie łapkę w górę, kliknijcie suba z dzwoneczkiem, wpadźcie na mojego Instagrama, którego będziecie mieli teraz na ekranie albo w opisie pod filmem, oraz wpadźcie na Instagrama do pieska mojej siostry, którego będziecie mieli też link w opisie pod filmem, oraz na mojego Instagrama prywatnego, to tylko na nim będę się bardziej udzielał i bardziej opisywał też. Chodzi mi o to bardziej na priv, więc wpadźcie też będziecie mieli link w opisie. A teraz bez zbędnego gadania witam was w grze YouTubers Life OMG. I oczywiście biorę sobie nową grę. Długo nie grałem w tą grę, więc no trochę będzie dla mnie zaskoczenie. Oczywiście gra jest wyciszona, bo może być tu muzyka na prawa autorskich i nie chcę mieć tego problemu. W końcu mi się udało. Jestem najpopularniejszym youtuberem. Youtuberem, ale dla mnie to będzie youtuberem, nie? Jak coś. Zarządzam własną siecią. Nie było łatwo. Ładny jest ten dom. Ty. Uwaga, wchodzi do jakiejś drzwi. Oto moja historia. <laughs> To jest fajne. Czytywanie. Oczywiście to jest wersja na telefon. Ja pierdzielę, mnie to wykończę. Oczywiście, że mężczyzna. Ja chcę, no tak, dokładnie taką. Włosy. O Jezu, jakie mam włosy mieć. No nie, czupira to ja nie chcę mieć. Takie też nie. Takie i kolor. O Jezu, ktoś kogoś tam słyszy na dworze, masakra. Takie. Oczy, ja chcę mieć zielone, nie zielone, tylko takie brązowe. Dla mnie to są piwne. Usta. <laughs> Albo takie. Nie, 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 nie o takie. Broda. Bez brody. Akceptuj. Koszulka. Taką. Spodnie. Niebieskie, bo mi najbardziej pasują. Buty. Też niebieskie. <laughs> Okulary. Nie, bez okularów. Akceptuj. Dalej lecimy. Wybierz jeden typ osobowości. Ja jestem supergwiazda, bogacz, ekstrawerty, geniusz, imprezowicz, romantyk. Supergwiazda, dalej. O czym chcesz mówić na swoim kanale? <clears throat> Gry. Bo nie mam na tamten kupienia.
I teraz... Wait, co? Powiedz imię. Alan. Nazwa kanału. Ala... Nie, nie, nie. Alanox. Ty. Hehe. Start. Czy na pewno chcesz otworzyć takiego youtubera? Dokładnie. No ale kliknij się. Chamie ruski. Ja się napiję, bo już się zagadałem, za bardzo mi się... Za dużo gadam i tamtego. Zaraz przeczytam jak coś. O. Napiję się. <laughs> Zostawcie łapkę w górę. Kliknijcie suba z dzwoneczkiem, żeby być na bieżąco. I tylko jeszcze przed zaczęciem odcinka. Zagrajmy w 3 sekundy. <laughs> Wiem, że to prawie wszyscy youtuberzy grają, a może nie wszyscy. W 3 sekundy zobaczymy, czy dacie radę w 3 sekundy zostawić łapkę w górę, komentarz oraz suba z dzwoneczkiem. A więc zaczynamy. 3, 2, 1. Jeżeli to zostawiliście, wszystko co wam prosiłem, to bardzo was dziękuję. A my już bez zbędnego pierdzielenia zaczynamy grę. I jak zostać youtuberem? YouTubers Life, czyli youtuberskie życie. O, życie youtubera, można tak powiedzieć to. Moje pierwsze filmy powstały w tym pokoju, zaraz po tym jak przeprowadziliśmy się tu z rodzicami i nikogo jeszcze nie znaliśmy. Z przyjemnością przypomnę sobie, jak to było, kiedy bycie numerem 1 w YouTube nawet mi się nie śniło. O. Podstawowe sterowanie cele. Aha, cele. Poruszaj postacią, naciskając ekran palcem. Przesuń kamerę przeciągając jednym palcem po ekranie. Obróć kamerę kręcąc dwoma palcami. Przybliżaj i oddalij kamerę. Super. Wtedy niesamowicie bawiło mnie nagrywanie filmów o grach, które stały na mojej półce. Pierwszy film mojej gry gry stały na półce. O Jezu. Nie mogę... <laughs> Czekajcie, co tak? O. No, super. Wiecie co? A nie no, może... Wybierz... Dobra, no. Jest tylko ta jedna gra. Oczywiście tylko to. Kamera. Halo. No, ciskaj to. Tu, bez filtra. Ten kierunkowy. Rozpocznij. Mój pierwszy odcy z tej gry. I emotka. Czekajcie.
O, uwaga, uwaga. A, mistrz, 1000 subów, ta. Czy jak nawet nie mam mistrza, nie jestem mistrzem. Twoi sojusznicy zdradzili cię. Nagrywanie. Teraz musisz rozwiązać kilka problemów. Wybierając odpowiednie karty, każda karta zużywa pewną ilość pomysłów. Ma punkty umiejętności i pozwala na utworzenie klipu wideo. Wybierz najlepszą kartę. Stosowanie do sytuacji uzyskaj jak najwięcej punktów umiejętności. Twoi sojusznicy zdradzili cię. Aha. Czas przed rozpoczęciem gry. Zabawny komentarz. Aha. Montaż. Utwórz film, przeciągając klipy na ścieżkę edycji, postaraj się je dopasować jak najlepiej. Możesz też dodać efekty, ale pamiętaj o punktach renderowania. Na koniec kliknij przycisk renderuj. No wow, to ja wiem. To i to. Dobra, nieważne. Tytuł, miękki fokus. Renderuj. Akceptuj. Oto twoje wyniki za ten film oraz doświadczenie zdobyte dzięki używaniu umiejętności. W zależności od wyniku musisz zdecydować, czy przesłać plik, czy nie, ale skoro to jest twój pierwszy film, więc oczywiście prześlemy go. Publikuj film. Pomiń samouczek, bo już... Pomiń samouczek, ja dam radę to. To mi się wysyła. Ja mam w ogóle subów? 0. No i co? I trzeba iść na naukę, nie? Ucz się. Widzicie, trzeba chodzić do szkoły. Ano. Jezu, się wystraszyłem, że nie nagrywam w ogóle tego odcinka. Ale się wystraszyłem. Nie wystrałem. Pies tam szczeka oczywiście, przepraszam z góry za psa. Gratulacje, osiągasz poziom drugi. Po każdym nowym poziomie możesz odblokować nowe żarówki, umiejętności, filmy i wiele przedmiotów w sklepie. Dziękuję. Wow, super, mnie to nie interesuje. <laughs> Grałem to, no potrafiłem kiedyś to grać bardzo długo. Bardzo często można powiedzieć. Twoja kolekcja kart. Aby otrzymać nowe karty, potrzebujesz punktów charyzmy, które możesz zdobyć, wypełniając cotygodniowe zadania. Akceptuj. No więc nie mam żadnych. Aha, dobra, to już moja siostra wraca, czyli z nagrywaniem mogę sobie poczekać. Masakra. Prędzej moja siostra zaraz wejdzie do pokoju, co to jest normalne, oczywiście. I zaraz pewnie zacznie pies szczekać znowu i go będę musiał udusić. Oczywiście żartuję sobie.
Jak to? O, tak, zrobić to. Tu, nagrywaj. Nowy film z gry. To jest pseudusze. Bo znowu zaczynasz czekać. Rozgrywka. Więc pocznij dalej. Pora trzeba nagrywać. Masakra. Nic nie hasowali. To. Trwanie gry. To. Czas przed rozpoczęciem gry. Komentarz techniczny. Komentarz też czytamy. To będzie. I jeszcze odblokuję osiągnięcia. Zona krytyka. O. Czekajcie. A więc witam was po krótkiej przerwie. Zaczynamy dalej odcinek. Teraz tak, to muszę zrobić tak. Aha, to muszę tak dać. No i tu już jest dupa. To muszę tak zrobić. I tak. No i ja sobie wezmę teraz gradację i miękki fokus. No. A jak widzicie, nowy rekord. Nowy poziom już mam. Plikuj film. No zawsze trzeba dbać o podstawowe potrzeby, jedzenie i picie. Jeśli doskwiera mi głód lub pragnienie, filmy wychodzą koszmarnie, a wszystkie inne czynności przechodzą z trudem. Akceptuj, dobra. Idę spać. Nie przeczytałem, co tam pisało, więc no przez rano trochę. Ale no mówi się trudno. Oho. W tym tygodniu prawie nic się nie uczysz. Mam nadzieję, że w przyszłym się bardziej przełożysz. Okej, mamo. Prace tymczasowe pozwalają ci dodatkowo zarobić. To nie są dostępne po wybraniu drzwi. Nie zbój tyle obowiązków. Ucz się. No masakra jest, powiem wam tak. Mama już krzyczy na mnie. <laughs> Masakra. Już 39 słów mam. Pamiętam moje początki. <laughs> A teraz pójdziemy do pracy. Pracuj. 6 godzin, niech będzie. Zaraz kupimy nową grę. <laughs> Super, super. I słuchajcie, co jest najważniejsze, właśnie póki jesteśmy właśnie tutaj. Pracujesz. Nie, nie, nie pracuj, nie pracuj, nie pracuj, tylko... Halo. Idź, ucz się.
Muszę wam tylko coś powiedzieć. Słuchajcie. Jak sami wiecie, nie mogę streamować. Co nie chcę raczej się w to nie chcę wam bardziej opowiadać, tylko chodzi o to, że od następnego dnia, czyli od jutra, odcinki nie będą latywały już na ten kanał, tylko na kanał, który będziecie mieli teraz w opisie pod filmem, czyli Alanox Sim Games, który nazwę zamienię na Alanox YT po prostu, albo na Alanox Games, to zobaczymy jeszcze. I no, trudno mi to powiedzieć, ale no, to co wszystko próbowałem tu właśnie zrobić na tym kanale, muszę sobie poczekać i iść właśnie na następny, na inny kanał, bo tu nie mogę streamować i tak dalej, i tak dalej. Z pustym żołądkiem nie da się wymyślać ani nagrywać filmów, a każda inna czynność może zostać przerwana. Akceptuj. No dobra rzecz, darmowe jedzenie. Zaczął iść do kuchni i coś zjeść. <laughs> Wiem, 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 jedz. I pójdę spać jeszcze. No. I teraz idź spać. Idź spać, śpi. Ucz się. Bo nas mama zamorduje. 39 subów. No super, super. <laughs> Powiem wam tak. W tej grze szybko dostaję te suby. <laughs> Żeby tak było w prawdziwości. Mam nadzieję, że nowy kanał. Mam nadzieję, że na tym moim nowym kanale damy radę dobić te 100 subów. I na naszym kanale będę już bardziej się starał was nie zaniedbywać z odcinkami i tak dalej. Gratulacje, jesteś 777 gościem naszego sklepu internetowego, czytaj dalej, aby odebrać swoją niesamowitą nagrodę. Czytaj dalej. Okej, dziękuję. <laughs> Tutaj karty jakieś, zobaczymy, czy są. Mam 325, no to punkt charyzmy, akceptuj. Poda guru. Guru? Dupa nie. <laughs> 91 słów mam. Wow, ale my lecimy z tym koksem. Dobra, do szkoły już byliśmy. 20 dni, dobra. Nowy film z gry. To. A nie, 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 dobra, nie, nie, nie. Zrób zakupy. <clears throat> Trzeba zrobić zakupy, żeby były lepsze gry.
Miałem tu wejść? Nie, nie, nie tutaj. Akceptuj. Nie to! A Kaj, ty tu wychodzisz, modyfikuj, zrób zakupy. O, tu jest to. Nie? Nie, oczywiście nie. Nie, nie, zrób. Amazing on. O. I tak mogę powiedzieć, że to jest gra dobra. Dobra. Akceptuj. Poczekamy, pójdziemy akurat do szkoły. Ucz się. A później... Nie, nie mogę pracować. Dobra. Szybciej, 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 szybciej. To minie czas. O. Pójdę się położyć. I pójdę do pracy. Na 4 godziny. O. I zaraz nagram odcinek od razu. Wybierz grę. Tą. Dobra. Mamy dużo zadań tutaj, co musimy zrobić właśnie. Więc nie jest tak źle. Ja się bardzo cieszę. Odcinek jak coś teraz, w tym momencie jak to nagrywam, wy to dopiero obejrzycie to dopiero o 15:30. A jak sami wiecie, albo nie wiecie, o 15:30 ode mnie, bo normalnie dzisiaj, jak widzieliście na informacji wczoraj przy tym odcinku, że będą tylko odcinki, powinny być tylko dzisiaj dwa odcinki. Ale ode mnie dostaniecie jeszcze 2 czy 4 odcinki dzisiaj. Więc mam nadzieję, że się wam to spodoba. To nie będzie ta porada guru. Nie wiem, do czego to jest, ale dobra. <laughs> Podsumowanie gry. No to weźmiemy zabawny komentarz. To jeszcze za dużo już, ale dobra. Kite, ja to robię, to ja nie wiem. Mordercze Tu. Mordercze spojrzenie, porada albo zabawna krytyka. Zabawna krytyka. Hihihi. Nagrywanie musi mieć punkty. I teraz tak. To, to i to. I szybko dobrze. I teraz dodaj tytuł i gradację kolorów. Dziękuję, do widzenia. Akceptuj. <laughs> No i znowu nowy rekord. Publikuję. I co? I będzie kolejny odcinek tutaj.
No to już siada normalnie, <laughs> jak zwykle. Czy ja byłem w pracy? Tak byłem, bo $150 mam, dobra. Tak myślę, że... Tak myślę, że... Dobra, pójdę do szkoły jeszcze raz. I zaraz jak przyjdziemy tutaj do domu, to kupię sprzęt nowy. Pora się trochę poulepszać, nie? Sprzęt i tak dalej. Zobaczymy, co domu kupić, a co nie. Tu się wysyła, przesyłanie, a ja zaraz zrobię zakupy. PC World i tak dalej. Na pewno bym skorzystał. O Jezu, stary telefon, masakra. Nokia to jest, a nie konia, ale dobra. No to monitor HD ready. I niebieska klawiatura oraz czarna mysz. Coś jeszcze? I słuchawki niech będą. Akceptuj. Idę teraz spać. Później pójdę coś zjeść. Jedz. O, zostaje już. No mnie nam jeszcze mama? Tak. O nie. <laughs> W tym tygodniu dobrze się uczysz, gratuluję, nie przestawaj. Dobrze, mamusiu, nie pierdol. Nie pierdol, mamo. <laughs> XD. Ja jestem mądry, bardzo mądry. I tu pójdziemy do pracy szybko. A co? Tu. Mało trochę kasy dawają, no ale dobra. I później znowu się pójdziemy douczyć. Chłe, chłe, chłe. Żeby matka nas znowu, że nam laptopa nie, komputera nie zabrała. <laughs> Mam już trzeci poziom, nie, prawie trzeci poziom mamy już. Uhuhu. To super. Oczywiście, jak wam mówiłem na o, już jest 10 minut, dobra, to najwyżej jeszcze trochę dłużej wam nagram ten odcinek. Chodzi mi o to, że jeżeli będę miał jakiś krótki tam filmiczek, bo akurat coś, tak jak mówiłem wam, że z gry Euro Truck Simulator 2, nie, że coś tam odpowiedziałem i tak dalej, no to wam to nagram i nie będzie to, nie wrzucę tego, bo nagle tylko w te kilka, tylko w ten czas, co bym chciał, czyli te właśnie jak mam ustawione, tylko po prostu wam to wyślę w każdym momencie, nie? Więc patrzcie na kanał.
500 wyświetleń i 91 subów. Ja pamiętam, że miałem prawie 100 subów, miałem 60 subów, prawie 70, miałem 70 subów, no i miałem już, no jak sami widzicie na informacji na moim kanale, 3000 tych wyświetleń mam już, więc no to jest, no spoko, bardzo dużo ten. Nie, ja chciałem nowy film z gry. To. Póki jest dobre ten. Czekaj, czy tutaj bez filtra i tutaj jednokierunkowy? Tak. Tutaj to. Dobra. A, dobra. Dalej. League of Giants. Nie wiem, jak to się wypowiada. Ja z takimi grami to ja mam problem z wypowiedzeniem. Barda Guru. Komentarz techniczny. I chciałem jeszcze tylko wam powiedzieć, że już niedługo, bo jeszcze nie wiem, ale wiem, że startuję z moim Discordem, czyli po prostu z moim tym serwerem na Discordzie, więc serdecznie was zapraszam. Oczywiście link nie będziecie mieli w opisie dopiero, bo muszę najpierw to montować. No co jeszcze zrobić, nie? O, ja wszystko. Renderuj. Akceptuj. Uuu, ale nowy rekord. Wow, wow, wow. Publikuj film. Dobra robota, otrzymujesz punkt talentu. Co każdy nieparzysty poziom dostajesz punkt pozwalający większość umiejętności i odkrywać nowe rodzaje filmów. Użyj punktu talentu. Okej. Wow. Codzienna czy wrażenia? No to weźmiemy wrażenia. No i co? Nie, no z gry, nie? No więc co, no to... Wow! Teraz się spojrzałem na suby. 432 suby. Jeżeli u mnie tak wpadało, to bym się cieszył bardzo, ale no u mnie tak nie będzie. Mogę zapomnieć. Ale no cóż. Cieszę, że też mam te 100 subów. I najważniejsze jest to, że na live'ach mogę sobie z wami pogadać piszecie na czacie, a ja do was mówię i odczytuję wasze komentarze. Się bardzo z tego powodu cieszę.
I coś zjeść. I co? I w tym odcinku to by było na tyle, nie? No bo już długi jest ten odcinek. Tu mi pokazuje, że nie prawie 15 minut, ale jeszcze mam te 10 minut zaległe, które jest, to znaczy te 10 minut, które nagrałem już. Czy to będzie raczej 25 minut, to będzie super. No i co? Ja jeszcze muszę nagrać dwa odcinki, jak teraz to jeszcze muszę nagrać na 15:30, na 15:30 jeszcze jeden odcinek i na 19:30 jeszcze wleci jeden odcinek. A więc w tym odcinku to na tyle. Jeżeli wam się odcinek spodobał, to zostawcie łapkę w górę, kliknijcie suba z dzwoneczkiem, wchodźcie na mojego Instagrama, którego będziecie w opisie oraz na ekranie. A my widzimy się już w następnym odcinku. Do zobaczenia i hej hej, siemandero.